Na pierwszy rzut oka Roland sprawia bardzo dobre wrażenie. Jest wysoki, zadbany, przystojny. Ma spokojny głos, łagodne rysy twarzy i coś, co wiele osób określa jako dobre spojrzenie. To typ mężczyzny, przy którym część kobiet może pomyśleć, wygląda na porządnego, ułożonego, takiego, z którym można budować przyszłość. I być może właśnie dlatego na początku programu nikt nie spodziewał się, że jego historia potoczy się w taki sposób. Bo im dłużej patrzymy na Rolanda, tym bardziej zaczynamy widzieć pęknięcia pod tą zewnętrzną warstwą spokoju. To nie są pęknięcia krzykliwe, nie ma tu agresji ani wybuchów emocji. Wręcz przeciwnie. To są pęknięcia ciche, ledwo widoczne, ale bardzo znaczące. Widać je w jego ruchach, w sposobie chodzenia, w drobnych gestach. Jego chód bywa niepewny, jakby każdy krok był decyzją, którą trzeba przemyśleć dwa razy. Czasem wygląda tak, jakby bał się zająć zbyt dużo przestrzeni, jakby przepraszał samym sobą za to, że w ogóle tam jest. I tu pojawia się pierwszy ważny kontrast. Z jednej strony mężczyzna, który dobrze wygląda na papierze. Z drugiej strony ktoś, kto wewnętrznie wydaje się bardzo zagubiony, momentami wręcz wystraszony. Jedno nie klei się z drugim. I to właśnie ten rozdźwięk sprawia, że Roland jest tak ciekawą, ale też tak trudną postacią. Od samego początku było widać, że najbardziej podoba mu się Karolina. Była młodsza, bardziej energiczna, bardziej kobieca w tym klasycznym rozumieniu. Roland reagował na nią inaczej. Było widać napięcie, było widać zainteresowanie, było widać, że coś w nim się uruchamia. I co zrobił w tej sytuacji? Zamiast iść za tym impulsem, zamiast spędzać z nią czas, poznawać ją, budować relacje krok po kroku, on zrobił coś zupełnie odwrotnego. Wycofał się. Zamiast Karoliny pojawiła się Ola. Bezpieczna, spokojna, przewidywalna. Rozmowy z Olą były łatwiejsze, mniej obciążające emocjonalnie. Nie było tam napięcia, nie było ryzyka, nie było strachu, że coś można zepsuć jednym złym słowem czy gestem. Roland spędzał z nią dużo czasu, prowadził długie rozmowy, budował więź, która z boku mogła wyglądać na coraz głębszą. A jednocześnie sam wiedział, że ostatecznie wybierze Karolinę. I to zachowanie mówi o nim bardzo dużo. W psychologii istnieje pojęcie unikania lękowego. To mechanizm, w którym człowiek bardzo pragnie bliskości, ale jednocześnie panicznie boi się jej konsekwencji. Taka osoba chce relacji, chce miłości, chce rodziny, ale gdy tylko pojawia się realna szansa na głębokie emocjonalne zaangażowanie, uruchamia się strach. Strach przed odrzuceniem, przed porażką, przed tym, że okaże się niewystarczający. Roland wygląda właśnie jak ktoś, kto tego strachu doświadcza. Karolina była dla niego ważna i właśnie dlatego odkładał kontakt z nią na później.
Podświadomie mógł myśleć, jeśli jeszcze jej nie poznam, jeśli jeszcze się nie zaangażuję, to jeszcze nic nie stracę. Lepiej porozmawiać z Olą, bo tam stawka jest mniejsza. Tam ewentualna porażka nie boli tak bardzo. Problem polega na tym, że relacje nie działają w ten sposób. Bliskości nie da się odłożyć na koniec. Nie da się jej zostawić na deser. Ona wymaga obecności tu i teraz. A Roland, odkładając Karolinę na później, sam zbudował dystans, który potem okazał się nie do przeskoczenia. Kolejnym ważnym elementem jest komunikacja, a właściwie jej brak. Roland ma wyraźny problem z nazywaniem emocji, rzadko mówi wprost, co czuje. Często mówi ogólnikami. Zamiast powiedzieć boję się, nie wiem, jak się zachować, martwię się, że coś zepsuję, on milczy albo ucieka w neutralne rozmowy. To sprawia, że kobiety muszą same domyślać się, co się dzieje w jego głowie. A domyślanie się w relacji to zawsze przepis na frustrację. Karolina sama zauważyła, że Roland poświęca jej mało czasu. To nie była jej fanaberia. To była realna obserwacja. Relacja nie rozwijała się, bo jedna strona stała w miejscu. I choć Roland mógł mieć dobre intencje, to intencje bez działania nie budują niczego trwałego. Warto też zwrócić uwagę na jego deklarację. Roland mówi, że chce żony, domu i dzieci. To zdanie pojawia się bardzo często w tego typu programach. Ale problem polega na tym, że to są hasła, a nie plan. Żona, dom i dzieci nie są produktem, który można wybrać z półki. To są efekty procesu. Procesu, który wymaga decyzji, odwagi, ryzyka i odpowiedzialności emocjonalnej. A Roland wygląda jak ktoś, kto utknął na etapie marzenia, ale nie potrafi wejść w etap działania. Nie da się zbudować rodziny, jeśli nie potrafi się wybrać jednej osoby i dać jej siebie w pełni. Nie da się stworzyć domu, jeśli cały czas stoi się jedną nogą w bezpiecznej przystani, a drugą w marzeniu o czymś lepszym. Roland wydaje się być bardzo niezdecydowanym człowiekiem. Kimś, kto sam do końca nie wie, czego oczekuje od drugiej osoby, a jeszcze mniej wie, co sam ma do zaoferowania. I tu dochodzimy do wieku. Roland nie jest już bardzo młody. To nie jest dwudziestolatek, który dopiero uczy się relacji. To mężczyzna, który ma za sobą lata życia, doświadczenia, być może również porażki. Jeśli przez tak długi czas nie potrafił podjąć decyzji i zbudować stabilnej relacji, to znaczy, że problem jest głębszy niż tylko zła chemia z jedną osobą. To może być strach przed odpowiedzialnością. To może być brak wiary w siebie. To może być schemat wyniesiony z przeszłości, z domu rodzinnego lub wcześniejszych związków. Niezależnie od źródła, efekt jest ten sam. Odkładanie decyzji, uciekanie w półśrodki i tracenie szans, które były naprawdę wartościowe. Warto zatrzymać się jeszcze na jednym bardzo istotnym elemencie, który w historii Rolanda często umyka uwadze. To sposób, w jaki on sam funkcjonuje w sytuacjach, gdy musi podjąć decyzję tu i teraz. Roland bardzo często wygląda tak, jakby liczył na to, że czas zrobi coś za niego.
Jakby sytuacja sama się rozwiąże, emocje same się ułożą, a wybór w końcu stanie się oczywisty bez konieczności ponoszenia odpowiedzialności. Tyle że życie tak nie działa. Relacje nie rozwiązują się same. One albo się rozwijają, albo obumierają. Stan zawieszenia jest zawsze chwilowy, nawet jeśli komuś wydaje się, że trwa długo. Roland zdaje się jednak funkcjonować właśnie w takim zawieszeniu, pomiędzy chęcią a lękiem, pomiędzy potrzebą bliskości a strachem przed konsekwencjami tej bliskości. W jego zachowaniu widać coś jeszcze, bardzo silną potrzebę kontroli. Paradoksalnie nie kontroli drugiej osoby, ale kontroli własnych emocji. Roland sprawia wrażenie kogoś, kto boi się, że jeśli pozwoli sobie poczuć za dużo, to straci nad sobą panowanie. Dlatego trzyma emocje na krótkiej smyczy. Dlatego jest ostrożny. Dlatego wybiera rozmowy bezpieczne, a unika tych, które mogłyby go odsłonić. Taki mechanizm bardzo często bierze się z wcześniejszych doświadczeń, z relacji, w których ktoś został zraniony. Z sytuacji, w których okazywanie uczuć skończyło się bólem, wstydem albo poczuciem porażki. Nie wiemy, co dokładnie wydarzyło się w życiu Rolanda przed programem, ale jego zachowanie sugeruje, że bliskość nie była dla niego czymś łatwym ani naturalnym. To również może tłumaczyć jego trudność w byciu inicjatorem. Roland rzadko przejmował ster, rzadko wychodził z jasną propozycją, częściej reagował niż działał. A w relacjach partnerskich taka postawa bardzo szybko prowadzi do nierównowagi. Jedna strona zaczyna czuć, że to ona ciągle musi robić krok do przodu, a druga tylko sprawdza, czy to jest jeszcze bezpieczne. Karolina nie potrzebowała wielkich gestów. Potrzebowała sygnału. Potrzebowała poczuć, że jest wybierana nie tylko w myślach, ale też w działaniu. A Roland tego sygnału nie dał. Być może nie dlatego, że mu nie zależało, ale dlatego, że sam nie wiedział, jak go dać. Kiedy mężczyzna mówi, że chce żony i dzieci, bardzo często zapominamy zapytać, czy jest gotowy na proces, który do tego prowadzi. Bo małżeństwo i rodzina to nie jest nagroda za dobre intencje. To efekt codziennych decyzji, rozmów, konfliktów i kompromisów. Roland zdaje się chcieć efektu końcowego, ale jednocześnie bać się drogi, która do niego prowadzi. To, co najbardziej rzuca się w oczy, to jego wewnętrzny konflikt. Z jednej strony pragnienie stabilności, spokoju i bliskości. Z drugiej lęk przed utratą kontroli, przed zranieniem, przed porażką. Ten konflikt sprawia, że Roland stoi w miejscu, mimo że teoretycznie wie, dokąd chce dojść. W pewnym sensie Roland jest przykładem człowieka, który emocjonalnie utknął. Nie dlatego, że nie dorósł, ale dlatego, że nigdy nie nauczył się, jak bezpiecznie przeżywać trudne emocje. Zamiast je przepracować, nauczył się je omijać. A omijanie problemów działa tylko do czasu. W końcu one i tak wracają, tylko w bardziej skomplikowanej formie.
Program obnażył ten mechanizm bardzo wyraźnie. W warunkach, w których trzeba było działać szybciej, mówić wprost i podejmować decyzje, Roland nie potrafił odnaleźć się w pełni. Jego strategia przetrwania, która być może sprawdzała się w codziennym życiu, tutaj przestała działać. I to jest moment, w którym warto spojrzeć na tę historię szerzej. Roland nie jest wyjątkiem. Jest symbolem wielu osób, które chcą relacji, ale boją się jej ciężaru, które marzą o bliskości, ale uciekają, gdy ta bliskość staje się realna, które mówią, że chcą miłości, ale nie potrafią jej udźwignąć. Największym problemem Rolanda nie była Karolina, nie była Ola i nie był program. Największym problemem była jego własna niepewność, brak zaufania do siebie, brak wiary w to, że jest wystarczający taki, jaki jest. I dopóki tego nie przepracuje, każda kolejna relacja może skończyć się w bardzo podobny sposób. Na końcu zostaje pytanie, które wielu widzów zadaje sobie po cichu. Czy Roland jeszcze ma szansę na prawdziwą relację? Odpowiedź brzmi tak, ale pod jednym warunkiem, że przestanie uciekać przed sobą, że zamiast szukać idealnego momentu, idealnej kobiety i idealnych warunków, zacznie pracować nad tym, co dzieje się w jego wnętrzu. Bo bratnia dusza nie pojawia się wtedy, gdy wszystko jest poukładane. Ona pojawia się wtedy, gdy ktoś jest gotów być autentyczny, nawet jeśli oznacza to pokazanie swoich lęków, słabości i niepewności. Dopiero wtedy relacja przestaje być zagrożeniem, a zaczyna być przestrzenią, w której można wzrastać. I tego właśnie można Rolandowi życzyć najbardziej. Nie kolejnego programu, nie kolejnej próby na skróty, ale odwagi, by naprawdę spotkać się z samym sobą. Bo dopiero wtedy ma szansę spotkać kogoś, kto zobaczy w nim nie tylko przystojnego mężczyznę, ale człowieka gotowego na prawdziwą bliskość.